Cześć, oglądacie kanał boardgame land, ja jestem Tomek, a w dzisiejszym materiale kilka słów o grze Great Western Trail. Great Western Trail to gra, w której wcielamy się w rancherów. Rancherów, którzy chcą sprzedać swoje bydło i w ten oto sposób będziemy przemierzać planszę, przemierzać prerię, z naszym, gnając nasze bydło um, do miejsca, w którym będziemy je sprzedawać. Już pokażę Wam to. Widzicie, plansza jest dość spora. Staram się Wam to dobrze pokazać. I tak, każdy z graczy wybierze sobie jeden z czterech dostępnych kolorów. Gra jest maksymalnie na czterech graczy. I w tym kolorze dostanie swojego ranchera, swoją lokomotywę, znaczniki, które będzie układał na swojej planszy gracza. Teraz Wam to pokażę. Wszystko jest dedykowane. Każdy gracz ma swoją konkretną planszę. Załóżmy, że czerwony gracz dostaje czerwone znaczniki oczywiście, które będzie układał na planszy na czerwonych okrągłych polach yy, i swoje budynki, które my będziemy budować na planszy w odpowiednich miejscach. Znaczy w odpowiednich miejscach, w miejscach, których sobie wybierzemy oczywiście, jeżeli chodzi o swoje budynki. Szare miejsca na planszy, jak widzicie, są dedykowane dla budynków neutralnych. Lokomotywę będziemy poruszać z Kansas City, a my zaczynamy swoją przygodę w tym miejscu. Tak więc po tej prerii będziemy gnać swoje bydło, które też na początku każdy ma takie samo. Postaram się znaleźć również czerwone, żółte, moment, moment, jest czerwone. Mamy talię kart reprezentujących nasze stado i z tych kart krówki będziemy gnali przez prerię w celu sprzedania ich. Oczywiście w trakcie gry będziemy dokupywać nowe krowy, żeby ta nasza hodowla była jak najdroższa, żeby te krowy były jak najcenniejsze w naszej hodowli. Do tego służyć nam pomocą będą kowboje, których będziemy mogli zatrudniać. Tutaj na tej części planszy będziemy wykładali znaczniki, mm, znaczniki, żetony. Żetony, w których między innymi właśnie znajdują się pracownicy, których możemy rekrutować, czyli tak jak powiedziałem, kowboje.
Pracownicy, którzy będą pomagali nam w budowaniu domu oraz pracownicy, którzy będą pomagali nam w, głównie w tym, aby nasza lokomotywa dojechała jak najdalej. Dlaczego może nam na tym zależeć? W momencie, kiedy będziemy sprzedawali swoje krowy, będziemy zwracali uwagę na to, w którym miejscu znajduje się nasza lokomotywa, ponieważ za takie czerwone krzyżyki na planszy, które znajdują się przed naszą lokomotywą, będziemy musieli zapłacić. My traktujemy to tak fabularnie, że miejsce, w którym stoi nasza lokomotywa, to miejsce, które, do którego najdalej możemy dojechać, a jeżeli chcemy sprzedać krowy dalej, no to trzeba zapłacić komuś, kto te krowy przetransportuje w dedykowane miejsce, w miejsce, które chcemy się udać. Dodatkowo, oprócz naszych budynków i budynków neutralnych, na planszy będą występowały różne zagrożenia, takie jak e, powodzie, tutaj na dole planszy, w tym miejscu, um, susze oraz lawiny. I te niebezpieczeństwa, po pierwsze, mogą nam stawiać troszeczkę wyzwania, żeby się tamtędy przemieścić, ponieważ za te niebezpieczeństwa, żeby przez nie przejść, trzeba będzie zapłacić za każdą taką łapkę, jaką możecie tutaj zobaczyć na żetonach, będzie trzeba zapłacić, ale w momencie, kiedy uda nam się takie zagrożenie z planszy ściągnąć, rozwiązać ten problem, te zagrożenie będzie przynosiło nam punkty na koniec gry, które są, w ta, które możecie zobaczyć w takiej żółtej, na takiej żółtej tarczy. Dodatkowo kolejnym elementem, który może znaleźć się na planszy, to namioty Indian Tipi. I również w dwóch kolorach, niebieskie, zielone, również z łapkami. W momencie, kiedy chcielibyśmy przejść przez ten obszar, będziemy musieli zapłacić, ale możemy z Indianami handlować. Handel z Indianami odbywa się poprzez użycie akcji na konkretnym budynku i w, lub jeżeli jest wy, wywołany inną czynnością w grze. W momencie, kiedy dochodzi do handlu, będziemy taki znaczy, znaczek tipi dla siebie zabierać. W zależności od tego, w którym miejscu on się znajduje, będziemy z tego czerpać korzyści lub niestety będziemy za to płacić. Możemy zapła- zapłacić od minus jeden do minus trzy, czyli od jednej do trzech monet zapłacić lub od jednej do dziesięciu monet możemy pozyskać za pozyskiwanie takiego tipi dla siebie. Tak więc głównym celem naszej gry będzie sprzedawanie tych krów i, yy, że tak powiem, powiem, rozwijanie tej naszej hodowli. Im bardziej ją rozwiniemy, im więcej y, punktów chcemy zdobyć na koniec, tym więcej będziemy właśnie starali się na przykład wydawać na krowy. Ponieważ krowy mają od jednego do siedmiu punktów zwycięstwa na koniec gry. W rogach widzicie wartość danej krowy, czyli w momencie, kiedy je sprzedajemy, liczymy wszystkie karty, zliczamy wszystkie wartości z rogów kart, które sprzedajemy i tyle pieniędzy dostaniemy. Więc te krowy, które możemy pozyskać, też są cenniejsze w sprzedaży. Zarabiamy na nich więcej pieniędzy. Ale niestety musimy te nasze siły rozłożyć na kilka czynników. Po pierwsze, dużo punktów też możemy dostać za budynki. Największy, najlepszy budynek, najmocniejszy, który jest w grze, daje nam trzynaście punktów zwycięstwa, więc będziemy starać się te budynki też budować, ponieważ po pierwsze dają nam możliwość wykonywania akcji, które na naszym budynku możemy wykonać tylko my. Inni gracze na naszym budynku mogą wykonać tylko akcję taką dodatkową, która znajd- które znajdują się tutaj na naszej karcie postaci z lewej strony. Może odsunę planszę, żebyście to troszeczkę lepiej widzieli. Moment. Tak więc planszę na razie złożę i już Wam pokazuję. Karta postaci, karta postaci, karta gracza. Karta gracza. Po lewej stronie widzicie, e, znajdują się akcje, które możemy wykonać dodatkowo. One są oznaczone takim, taką zębatką. Na początku gry mamy odblokowane tylko dwie takie akcje, czyli dobranie monety lub wymiana karty z ręki. Na wszystkich innych akcjach dodatkowych leżą takie nasze znaczniki, takie kółka, które będziemy poprzez sprzedaż naszego bydła lub inne akcje ściągać z planszy i sobie tą pulę możliwości zwiększać. Na początku mamy tylko te dwie możliwości, więc na czyimś budynku możemy wykonać właśnie jedną z tych akcji. Tak samo tyczy się to żetonów Tipi i na których tych żetonów, które leżą na planszy. Jeżeli się na nich zatrzymamy, na tych polach możemy wykonać tylko i wyłącznie akcję dodatkową. Tak więc będzie nam zależało na tym, żeby mieć swoje budynki, żeby móc czerpać więcej korzyści z planszy i z rundy na rundę ten nasz, nasza droga do Kansas City, gdzie będziemy sprzedawali nasze bydło, może się troszeczkę wydłużać, ponieważ będziemy mieli coraz więcej przystanków i coraz więcej tych budynków, jak będzie na planszy, to też coraz dalej będzie trzeba się e, przesuwać, więcej kroków zużywać, lub jeżeli odblokujemy sobie takie możliwości, to nasz rancher będzie mógł też większą odległość przebyć, tak aby mm, w swoim tempie, jakie sobie narzucicie, mógł zrealizować wszystkie cele po drodze i dotrzeć z bydłem do Kansas City.
Do Kansas City docieramy w czasie gry kilka razy, więc to nie jest tak, że gra kończy się w momencie, kiedy dotrzemy do Kansas City. Już Wam pokazuję. Gra kończy się w momencie, kiedy znacznik zatrudnienia, który na początku gry wyląduje w tym miejscu, spadnie z planszy, czyli za każdym razem, jak któryś z graczy dotrze do Kansas City, tutaj będą pojawiali się właśnie na przykład pracownicy lub tipi lub zagrożenia. Jeżeli to zagrożenia, lądują na konkretne miejsce na planszy. Jeżeli to tipi, również ląduje na konkretne miejsce na planszy. Jeżeli to będzie pracownik, ląduje on w rzędzie, w którym jest znacznik zatrudnienia, poziomu zatrudnienia. W momencie, kiedy mamy y, taką sytuację i mamy dołożyć kolejnego pracownika, przesuwamy ten znacznik zatrudnienia w dół i umieszczamy pracownika na jego miejscu. I tak jak mówiłem, w momencie, kiedy ten znacznik miałby spaść z planszy, któryś z graczy miałby zastąpić ten znacznik kolejnym pracownikiem, ten gracz zabiera znacznik poziomu zatrudnienia dla siebie jako symbol, że dostanie on dodatkowe dwa punkty na, yy, w podliczeniu, a my mamy ostatnią rundę do wykonania, ponieważ gra dobiega końca. Tak więc w momencie, kiedy pracownicy zrzucą nam ten znacznik zatrudnienia, wtedy odpala się mechanika końca gry. Jeżeli chodzi o Great Western Trail, bardzo duża regrywalność, ponieważ możemy mieszać tymi budynkami. Możemy sobie decydować, w, których, w którym miejscu budynek stanie. Na początku budynki neutralne są politerkowane, czyli od A do bodajże F mamy wyszczególnione miejsca, w których konkretny budynek ma stanąć. W momencie, kiedy mamy za sobą kilka partii, możemy te budynki układać po swojemu i wtedy ta gra nabiera troszeczkę innego wyrazu, ponieważ powiem Wam szczerze, jak pierwszy raz pomieszaliśmy te budynki po kilku partiach, mieliśmy swój pomysł na to, jak, jak tą naszą ścieżkę budować, gdzie iść i gdzie jaką akcję wykonać. W momencie, kiedy to pomieszaliśmy, to troszeczkę nas to roz, yy, rozbiło nam to trochę naszą, na, nasz pomysł na grę, ponieważ trzeba było już szukać tych budynków. Budynek, który był pierwszy, nagle zrobił się przedostatni i zamiast w pierwszej rundzie, na, tak jak jest po Odnośnie instrukcji. Jeżeli położymy budynek w, w odpowiednim miejscu, tak jak każe instrukcja na pierwszą rundę, to na pierwszym budynku możemy już e, sobie dobrać pracownika. W momencie, kiedy mieliśmy go na przedostatnim budynku, to całą drogę szliśmy już tylko na podstawowych naszych pracownikach, co troszeczkę nam zmieniało grę. Tak więc regrywalność robi się mega. Do tego nasze budynki są dwustronne. Możemy zadecydować, na której stronie budynków gramy, co też w momencie, kiedy już chcemy coś zmienić, zmienia nam tą grę, ponieważ z dwóch stron budynków są różne akcje, które możemy wykonywać. I za każdym razem ta rozgrywka jest inna. Możemy się skupić na tym, żeby mieć jak najdroższe krowy w naszym stadzie, co nie oznacza, że nie musimy zwracać uwagi na nic innego, ponieważ nie samymi krowami Great Western Trail zdobywa punkty. Możemy zdobywać punkty za budynki, możemy zdobywać punkty za stacje, które zajmujemy, ponieważ stacje, na planszy są stacje kolejowe, gdzie w momencie, kiedy wjedziemy naszą kolejką, naszą lokomotywą i opłacimy koszt, również zdobywamy dodatkowe punkty. Więc jest tych źródeł punktów mnóstwo, co sprawia, że trzeba znaleźć sobie taki złoty środek tego, co chcemy zrobić i za co chcemy punktować. Również jeżeli mamy dużo pracowników, to też w dwóch ostatnich kolumnach dostajemy punkty za pracowników, których posiadamy. Tak więc jest mnóstwo możliwości zdobywania punktów, co przekłada się na regrywalność tego tytułu. Fakt jest, że jest tych zasad dość sporo i do pierwszej rozgrywki trzeba usiąść, wydaje mi się, że z instrukcją w ręce i na bieżąco sobie sprawdzać, czy wszystko robimy dobrze. Może nie, nie, nie każdy konkretny ruch, ale niektóre, niektóre możliwości trzeba yy, upewnić się, co w danym momencie możemy zrobić. Na przykład, czy z racji tego, że nie kupuję krów na markecie, czy dochodzą nowe krowy do kupna, czyli nie zużywamy umiejętności naszego kowboja, więc nasz kowboj uzupełnia o dwie karty mm, rynek krów i tak dalej. Więc jest mnóstwo rzeczy, mnóstwo zasad, które trzeba yy, przyswoić, chociaż później po pierwszych dwóch, trzech rundach tak naprawdę, po trzech yy, rundach gry, nie po trzech grach, po trzech rundach gry już zaczynamy intuicyjnie robić wszystko, czyli yy, wybieramy sobie cel, do którego chcemy dotrzeć, wiemy, jaką akcję trzeba tam wykonać i wiemy, co dzieje się w poszczególnych momentach gry.
Nie inaczej, warto mieć na pierwszą grę instrukcję pod ręką i sobie to wszystko sprawdzić. Dodatkowo gra jest również dosyć spora. Jak widzieliście, planszę jest dosyć spora. Co prawda, jako gracze nie mamy aż tak dużo mm, swoich rzeczy, prócz tej planszetki i kilku kart, na przykład celi, które chcemy zrealizować, żeby za nie zapunktować, bo o tym jeszcze nie powiedziałem, że są karty mm, takich challenge, takich wyzwań, że tak powiem. Każdy z graczy na początku gry dostaje jedną, a później w trakcie gry możemy zdobyć następne, które również przynoszą nam punkty. W przypadku kart tych wyzwań może się zdarzyć, że będą to punkty ujemne. Mianowicie, jeżeli zagramy sobie taką kartę, a nie zrealizujemy celu, to dostajemy punkty ujemne, które również są na tarczy tutaj w prawym dolnym rogu widoczne. Tak więc może być taki element, że punkty zaczną nam uciekać, jeżeli nie zrealizujemy celi. Musimy rozważnie dobierać te cele i zwracać uwagę na to, co potrzebne jest do wykonania. Czyli na przykład, jeżeli ten cel wymaga od nas posiadania dwóch budynków i dwóch stacji kolejowych, w momencie, kiedy dołożymy drugą kartę, która wymaga od nas stacji kolejowych, musimy mieć tych stacji już cztery. Tak więc e, to troszeczkę nam zwiększa ryzyko, ale też przynosi dodatkowe punkty. Tak więc jeżeli chodzi o miejsce dla gracza, potrzebujemy mieć dostęp do tej karty, ewentualnie miejsce na kilka kart wyzwań oraz oczywiście na yy, nasz deck kart, z których dobieramy i stosik kart odrzuconych, które pomiędzy yy, budynkami lub już w samym Kansas City będą służyły do sprzedania. Będziemy je odrzucać na karty odrzucone i dlatego takie miejsce potrzebujemy. I to w sumie chyba tyle, jeżeli chodzi o to, co potrzebujemy dla gracza. Tak więc gra, plansza sama zajmuje sporo miejsca, ale znowu niespecjalnie dużo miejsca potrzebujemy my jako gracze wkoło siebie. Oczywiście musimy mieć też miejsce, żeby sobie tam trzymać pieniążki, ponieważ będziemy zarabiali pieniądze na tych krowach, to to też będziemy chcieli mieć przy sobie, ale tak jak powiedziałem, mam wrażenie, że aż tak dużo miejsca dla siebie nie potrzebujemy, jednak więcej miejsca zajmuje sama plansza. E, przygotowanie do gry, jeżeli macie wszystko dobrze rozłożone, to też nie trwa specjalnie długo. Wystarczy, że przekażecie wszystkie znaczniki, wszystkie budynki w jednym kolorze graczowi oraz oddacie mu karty krów, które do niego należą i to jest tyle, jeżeli chodzi o przygotowanie gracza. Na planszy rozstawiamy kilka budynków i yy, dodatkowo i dodatkowo kilka znaczników yy, zagrożeń lub tipi w zależności od tego, co wylosujemy. I w sumie tyle. Yy, pięć żetonów zawiadowców i to jest to, co potrzebujemy na początek. Więc przygotowanie do gry jest dosyć szyb-, yy, dosyć proste. Każdy gracz robi to we własnym zakresie, więc jest to w miarę szybkie i możemy grać. Jeżeli chodzi o samą grę, ciężko mi określić to, ile czasu można na niej spędzić. Można zagrać bardzo szybko w momencie, kiedy będziemy bardzo szybko skakali po tych miastach i docierali do tego Kansas City, żeby sprzedać nasze krowy szybko. Wtedy ten znacznik zatrudnienia będzie dosyć szybko spadał, ponieważ za każdym razem, kiedy któryś z graczy dotrze do Kansas City, to jakiś pracownik na pewno zajmie miejsce na rynku pracy. Więc im szybciej będziemy podróżować po tej planszy, tym szybciej grę skończymy. Za to znowu im więcej akcji będziemy chcieli wykonać, może się okazać, że któryś z graczy dotrze do tego Kansas City i zacznie nas już gonić drugą rundę, ponieważ my, skacząc po tych budynkach, będziemy wykonywali yy, kolejne akcje. Tak więc, jeżeli chodzi o czas rozgrywki, zerknijmy, co mówi nam o tym pudełko. Yy, siedemdziesiąt pięć do stu pięćdziesięciu minut, także widzicie, jest dosyć spory rozstrzał, nawet dwukrotny, ponieważ wszystko zależy od tego, jak szybko będziemy grali. Yy, Jak mówiłem, spora regrywalność, bardzo pozytywna pod względem tego, że każda rozgrywka jest inna. Jeżeli chodzi o to, czy grę można by było usiąść z nowymi graczami, ona nie jest trudna. Jeżeli jest osoba, która dobrze opanowała zasady i potrafi wszystko na bieżąco kontrolować i podpowiadać graczom, co w jakim miejscu się dzieje, myślę, że można usiąść z osobą, która jest, yy, która jest początkującym graczem, choć może to yy, różnie wpłynąć, w zależności od tego, z kim gracie, z jak, yy, jak ta osoba przyjmie tego typu rozgrywkę. Choć, tak jak mówię, to jest taki, mm, powiedziałbym, pe- pewnego rodzaju też yy, deck builder, ponieważ budujemy tą rękę naszych krów, możemy odrzucać krowy te najtańsze, te, które najmniej przynoszą nam dochodu i zysk, i korzyści, co yy, powoduje, że ta gra jest takim troszeczkę deck builderem, ale no to jest jedna z mechanik, tak? Jest, yy, jest też przemieszczanie się po planszy, jest też budowanie budynków i zatrudnianie pracowników. W momencie, kiedy chcemy zająć stację, w momencie, kiedy chcemy zająć stację, będziemy tych pracowników tam wysyłać, więc jest taka mechanika też troszeczkę tracenia tych naszych pracowników, których już sobie dobraliśmy. A więc jest trochę tego wszystkiego, ale myślę, że gra nie jest aż tak trudna, żeby nowe osoby nie mogły w nią zagrać. Chyba tyle. Powiedziałem wam chyba wszystko to, co chciałem odnośnie Great Western Trail. Polecam, naprawdę mega gra. Powiem wam szczerze, że jak ją kupiliśmy, leżała rozłożona na stole przez trzy dni. Zagraliśmy w nią kilka partii. Pięć? Może, może więcej. Więc yy, naprawdę nam się spodobała. Bardzo pozytywny yy, pomysł na grę, na to pędzenie krów. Yy, jeżeli lubicie takie klimaty westernowe, to te pędzenie krów, jak dla mnie, może nie jest to taki y, odczuwalne, że faktycznie pędzę te krowy, ponieważ przemieszczamy się tylko tym rancherem, ale w momencie, kiedy już zaczynamy nimi handlować, zaczynamy je troszeczkę y, wyprzedawać lub, y, tak jak mówiłem, odrzucać te najsłabsze krowy i zbierać coraz to lepsze, coraz to droższe gatunki, to ta budowa tego, te, tego naszego stada krów jest faktycznie odczuwalna. Tyle. Dajcie znać, czy macie doświadczenia z grą Great Western Trail. Jeżeli tak, napiszcie w komentarzu, co o niej myślicie, czy Wam się ta gra podoba i co Wam się w niej podoba. Tradycyjnie zostawcie suba, lajka, jeżeli to, co robimy, Wam się podoba, jeżeli nasze filmy Wam się podobają. A jeżeli jest coś, co Wam się nie podoba, zostawcie kciuk w dół. Jeżeli będziecie e, chcieli, to napiszcie nam tylko w komentarzu dlaczego, a my będziemy starali się poprawiać nasze filmy tak, aby były dla Was jak najbardziej atrakcyjne i przede wszystkim, żeby pomagały Wam w tym w wyborze gry na przykład lub w nauczeniu się zasad, jeżeli będziecie oglądali nasze wideoinstrukcje. Tyle z mojej strony. Do zobaczenia w następnych materiałach. Na razie, cześć.